Ja sram po ciebie, ja sram, ja sram po ciebie.
Zasady trzymamy się, sramy pod siebie.
Tak. <clears throat> Złota zasada.
Umarłem.
Nie no, tak wiesz, tak...
Dobra, ja już mam problem z nim. On jest zbyt tego,
Ale ty przestań, ja pierdolę, ty masz kurwa betoniarkę i sypiesz sobie piasek w pokoju?
<laughs> Nie, otwieram kebaba.
Chłopaki.
To jest krzat na low tam jest.
Powiedziałbym coś, ale byś to wykorzystał przeciwko mnie.
<laughs> Tak zwykle działa sąd.
Boris trzeci jebał małe dzieci.
Tak, to jest to, co się opowiedzieć.
Dawid, patrz, cycki. Czemu? Co do ciebie powiedział?
Nie wiem, nie słuchałem go. Co on powiedział niby?
Nie wiem, ja z go powiedziałem, patrz Dawid cycki, po czym ty podszedłeś i zamiast odpowiedzieć jak małki nie zrobiłeś. Come!
Konkurs tajemnica kropli wody.
A!
Moja ulubiona drużyna sportowa to Hitler pije piwo.
I ostatnie z psiarku.
No. Ale...
On musiał dostać zawał, przecież patrz na to. Rusek! Gej, tak.
Ale... Ja bym nie zginął.
Idź się zajeb szmatą.
No właśnie.
Co tu się dzieje?
Halo team?
Kiss.
Nie?
Halo?
Nie?
Znaczy ja tam teraz zasnął.
Wow.
Co tego chciałeś?